Alleluja, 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 Alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie. Chciałoby się powiedzieć, Panie Jezu, mało nam tego wszystkiego? Jeszcze mamy brać jarzmo od Ciebie? I zastanówmy się tak trochę, jak wygląda to nasze życie. Trudne jest, prawda? Mam wrażenie, mam wrażenie, że choć samochody są coraz szybsze, przez internet można załatwić prawie wszystko, to czasu jest coraz mniej. Po prostu nie mamy czasu na nic i dla nikogo. Mamy wakacje, powinniśmy odpocząć, chociaż, chociaż tydzień poza domem. Ale nie ma kiedy i wszystko, wszystko jest takie drogie.
Nie stać mnie nawet, bym pojechał z dziećmi na kilka dni. Wiele osób skarży się, że nie ma czasu na modlitwę. Msza w niedzielę okej, ale w tygodniu praca, obiad, sprzątanie dzieci, kilka odcinków serialu dla relaksu i spać. I tak to wygląda. Tak wygląda mój tydzień. Tydzień mierzy się od poniedziałku, poniedziałek i piątek. Już nie ma tygodnia. Na nic więcej nie ma sił. A już dla Pana Boga czasu to, to nie znajdziemy na pewno. Przytłaczające, prawda? Ale jak się nie zgadzacie ze mną, to powiedzcie, że, że to nieprawda. Tak to wygląda. Tak wygląda nasze życie. A do tego jeszcze dzisiaj Pan Jezus mówi: weźcie na, na siebie moje jarzmo. Chciałoby się powiedzieć, jeszcze jeden ciężar, Boże. I może tak nie wszyscy, to znaczy dorośli wiedzą, ale ministranci pewno nie, co to jest jarzmo, wiecie? No, kiwają głową, że nie wiedzą. Właśnie, co to jest jarzmo? Jarzmo to wygięty drąg w kształcie podwójnego łuku, nakładany na zwierzęta ciągnące pług czy wóz. Zwierzęta połączone jarzmem szły równo i tam, gdzie chce woźnica. Taka jest, taka jest, taka jest rola jarzma. Pan Jezus chce, On wciąż chce, byś przyjął jarzmo Jego miłości. Zobaczcie, przyjąć jarzmo Jego miłości. To jarzmo pomoże ci dźwigać codzienne ciężary. Właśnie to jarzmo Bożej miłości pomoże ci dźwigać codzienne ciężary. Czym jest to jarzmo miłości? Czym ono jest? Doskonale wiedzą małżonkowie, małżonkowie czy zakochani. Zakochanym świat wydaje się piękniejszy, a problemy łatwiejsze do udźwignięcia, dopóki, dopóki są razem. Dopóki razem podejmują decyzje, dopóki razem podobnie myślą, dopóki rozmawiają ze sobą, dopóki są razem, wiedzą, że wspólnie wszystkiemu podołają. I to tak Się powiedzieć, że flega, flegmatyzm męża nie do przyjęcia przez otoczenie, a żona mówi, no nie, ono to, ona przyjmuje to jako cechę charakteru. Krzykliwość żony jest nie do wytrzymania dla teściowej, a mąż, co robi mąż? Mąż ją broni i mówi, że nie, że ona jest spontaniczna. I zobaczcie, to jest właśnie to, to bycie razem, to bronienie siebie. Jeżeli przyjmiesz miłość od Pana Boga, już nigdy nie będziesz sam, a poczujesz się kochany i chciany. Jeżeli tę miłość przyjmiesz od Pana Boga. Jak przyjdziesz do Niego utrudzony, On cię pokrzepi. Pośle, pośle swego anioła z pomocą w każdej trudnej sprawie, w każdej trudności. Dzisiejszy świat codziennie jest polem bitwy i nie jest bez znaczenia, z kim jest, jesteś związany, komu dałeś się ujarzmić. Jeżeli nie jesteś związany, wręcz ujarzmiony Bogiem i Jego miłością, grozi ci ujarzmienie przez zło, przez szatana, nazwijmy go konkretnie po, po imieniu. W takim stopniu, jak jesteś zdystansowany względem Boga, tak spęta cię szatan. Możesz nawet nie zauważyć tego, gdy będzie cię prowadził, prowadziło zło, bo przecież złodziej nie informuje właściciela, którędy i jak wychodzi, albo wchodzi, jak chce okraść. On nas nie informuje, przychodzi jak po swoje i po prostu bierze. Ale będąc połączony z Bogiem, z Bożym jarzmem miłości, odczuwasz pokój i Jego prowadzenie. Zobaczcie, odczuwać pokój i Jego prowadzenie, Boże prowadzenie. Gdy szatan położy na tobie swoje jarzmo, będziesz albo masz wrażenie, że kluczysz, kluczysz po prostu bez wyjścia, bez celu, że jest to, że jest coraz gorzej, że nic nie przynosi ci ukojenia w trudnościach, a bliscy to cię już tak denerwują, że nie da się z nimi żyć. Zobaczcie, jarzmo zła, jarzmo szatana tak działa wtedy, gdy jesteś w zupełnie, w zupełnie takiej właśnie Takiej desperacji. Przyjmując jarzmo Boga, mimo problemów będziesz wierzył i będziesz wiedział, że On jest, że, że On ze wszystkiego wyprowadzi dobro, nawet z choroby, czy z problemów z pieniędzmi, czy z dziećmi. Ale jeżeli niepostrzeżenie, bo przecież nikt tego nie chce, szatan zakradnie się i będzie tobą kierował, to nie, nie zobaczysz dobrych owoców, ale tylko strach i doświadczysz de- depresji. Słuchajcie, tak to bywa. Jak się tak czujesz, byle jak, to znaczy, że coś jest nie tak. Jak mówisz, że masz wrażenie, że masz, masz takie wrażenie, bo depresja jest chorobą, ale jeżeli masz takie wrażenie, że, że chwyta cię depresja, to znaczy, że coś jest nie tak. Jeżeli ona nie jest stwierdzona przez lekarza. Tylko Bóg zawsze przyjdzie ci z pomocą. Tylko On, nikt inny. Szatan wykorzysta zupełnie i cię poprowadzi w inną stronę. Słuchajcie, to już, to już taka właściwie już się tradycja robi, bajka. Chciałbym wam przeczytać bajkę, powiedzieć tę bajkę, ale żebyście się wsłuchali w jej treść. Ona jest o nas, o drzewie. I to drzewo niech będzie Bogiem. To drzewo, które, które jest tutaj głównym bohaterem. Wstawcie w to miejsce Boga, a z chłopaka zróbcie siebie. Jeżeli to jest dziewczyna, to niech to będzie twój przykład. Posłuchajmy, posłuchajmy i coś pomyślmy, jak to właściwie w życiu jest, jak to jest ze mną. Był raz stare, majestatyczne drzewo o wielkich gałęziach. Gdy kwitło, motyle tańczyły wokół niego. Gdy rodziło owoce, przylatywały ptaki. Jego gałęzie były jak ramiona wyciągnięte na wietrze. Drzewo zakochało się w chłopcu, który przychodził bawić się pod nim. Z miłości zginało gałęzie, by chłopiec mógł się bawić, zrywać kwiaty i zbierać owoce. Zawsze było gotowe się nagiąć, by dać szczęście chłopcu. Chłopiec rósł. Spał w zagłębiu drzewa, jadł owoce. Czasem nosił koronę z kwiatów i zachowywał się jak mały król. Innym razem huśtał się na jego gałęziach.
Z upływem czasu na chłopca spadły obowiązki. Pojawiły się ambicje. Zdawał egzaminy, rywalizował, więc nie przychodził regularnie, a drzewo czekało. Drzewo czekało. Przyzywało go całą duszą. Przyjdź do mnie, czekam na ciebie. Proszę, przyjdź. Było smutne, gdy chłopiec nie przychodził, bo nie mogło dać mu szczęścia. Pewnego dnia, gdy chłopiec przechodził obok niego, drzewo zawołało. Czekam na ciebie każdego dnia. Ten głos unosił się w powietrzu. Chłopiec zapytał: po co czekasz? Nie potrzebuję już ciebie. Nic nie możesz mi dać, ja chcę pieniędzy, a ty ich nie masz. Nie zamierzam tracić z tobą czasu. Nie mam pieniędzy, nie znam nawet pieniędzy, ale mam słodkie owoce, zerwij wszystkie i sprzedaj. Chłopiec rozpromienił się i zerwał owoce, nawet te niedojrzałe. Działał tak gwałtownie, że liście opadły i odszedł, nawet się nie oglądając. A drzewo? A drzewo było szczęśliwe, że mogło dać szczęście, choć samo było połamane. Chłopiec nie wracał, nie przychodził, a drzewo wciąż tęskniło. Po wielu latach, jako dorosły mężczyzna, przechodził obok drzewa, a ono powiedziało: chodź do mnie i obejmij mnie. Skończ wreszcie, ja chcę zbudować dom. Dom? Ja nie znam domu. A może... Ale możesz obciąć moje gałęzie do budowy domu. Nie zwlekając, mężczyzna przyniósł siekierę i obrąbał wszystko. Nie raczył nawet podziękować. Zbudował dom. Mijały lata. Pień czekał, a mężczyzna stał się starcem. Przechodził kiedyś obok i stanął przy pniu. Pień zapytał: co jeszcze mogę dla ciebie zrobić? Nic nie możesz zrobić. Potrzebuję łodzi, by popłynąć do ciepłych krajów. Drzewo radośnie odrzekło: zetnij mój pień i zrób łódź. I popłyń.
Mężczyzna podniósł piłę, ściął pień, zrobił łódź i odpłynął. I teraz drzewo zostały, drzewu zostały tylko korzenie. Pewnej nocy pewien mędrzec odpoczywał przy pniu i usłyszał: mój przyjaciel, mój przyjaciel jeszcze nie wrócił i bardzo się martwię, bardzo się martwię, czy nie utonął, czy nie zaginął. Wciąż się o niego martwię. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię, mówi Bóg. Bóg zawsze czeka i da ci wszystko, co jest potrzebne do szczęścia. Bóg zawsze czeka i da ci wszystko, co jest potrzebne do szczęścia. Ale czy ty znajdziesz czas dla Niego? Smutna bajka, prawda? A ja chciałbym ci powiedzieć właśnie tak to, co tu tak bardzo wychwyciłem, albo może inaczej, może to, co dopowie, dopowiem. Chyba trzeba wychowywać swoje dzieci właśnie w tej relacji z Panem Bogiem, w miłości z Panem Bogiem, czerpać z tych owoców dobra. Bo nawet wtedy, jeżeli to dziecko, chłopiec czy dziewczyna, kobieta czy mężczyzna, zgubi się gdzieś w życiu, to ma gdzie wrócić. Ma jeszcze korzenie. Tylko czy, czy ja zechcę, czy ja zechcę wrócić do tych korzeni, żeby mógł wyrosnąć, by mogło wyrosnąć kolejne drzewo, lepsze, piękniejsze, wspanialsze. Można by gdybać, można by rozwijać tę myśl jeszcze wiele, wiele. Bóg zawsze czeka i zawsze się martwi o nas, tak jak to drzewo. Czy nie utonął, czy nie zginął. Mimo to, że wciąż ranimy, człowiek rani, wciąż rani, a Bóg wciąż nas kocha. Ale czy ty znajdziesz dla Niego czas? Amen.